O, dobrze, że jesteś.
Jefferson?
Usiądź proszę, wszystko ci opowiem. Mieliśmy włamanie i to dosyć dziwne.
W jakim sensie?
To było parę dni temu. Obudził mnie hałas w środku nocy, więc wziąłem pistolet i wyszedłem z sypialni. Zobaczyłem obcego mężczyznę. Wyglądało, jakby sięgał po broń, więc strzeliłem.
Trafiłeś?
Nie wiem. Nagle mnie zamroczyło, straciłem przytomność. Rano nie było po nim śladu. Dlatego chcę, żebyś go znalazł i odkrył jego motywy.
Dlaczego akurat ja? Nie lepiej wynająć detektywa?
Wolę korzystać ze sprawdzonych kontaktów.
Słusznie.
Udało ci się rozwiązać zagadkę śmierci poprzedniego burmistrza. Ufam więc, że mogę ci powierzyć również tę sprawę.
Wezwaliście policję?
Nie możemy sobie pozwolić na szum wokół tej sprawy.
Wiesz, dziennikarze mają swoich informatorów N C P D.
Gdybyśmy zgłosili włamanie, zaraz byśmy mieli na głowie media.
Żadnych gliniarzy, kumam.
Oczywiście daliśmy znać o całym zajściu S S I, to znaczy naszej ochronie.
I co ustaliła wasza ochrona?
Tu sprawa robi się naprawdę podejrzana.
Nie stwierdzili żadnych śladów włamania, nie znaleziono też pocisku.
Monitoring niczego nie zarejestrował. Strażnik przy wejściu też.
Zasugerowali, że wszystko to musiało się Jeffowi po prostu przyśnić.
Wygodne tłumaczenie.
Dlatego Liz dała dziś ochronie wolne. I zadzwoniłem do ciebie.
Czy włamywacz coś ukradł? Zniszczył coś?
Nie sądzę.
Nie zauważyłam, żeby cokolwiek zniknęło z domu. Możliwe, że Jefferson go spłoszył.
Mówiłeś, że straciłeś wtedy przytomność.
Tak, jak tylko do niego strzeliłem.
I co było dalej?
Nic. Obudziłem się rano we własnym łóżku, z potwornym bólem głowy.
I żadnego pomysłu, jak znalazłeś się z powrotem w sypialni?
Nie, nie mam pojęcia. Elizabeth też nie.
Jak wyglądał włamywacz?
Było ciemno, niewiele pamiętam. Na twarzy miał coś w rodzaju maski. A może jakiś wszczep. Nie zdążyłem mu się przyjrzeć.
Elizabeth też go nie widziała?
Wszystko przespałam. Zmęczenie kampanią robi swoje.
A ci ochroniarze z S S I, co to za firma?
Są na rynku od piętnastu lat, mają klientów w całym mieście. O ile dobrze pamiętam, polecił mi ich ktoś ze znajomych. Myślisz, że mogą stać za tym włamaniem?
Myślę, że S S I może kogoś kryć. Przychodzi ci ktoś do głowy?
A Weldon Holt w końcu zabił poprzedniego burmistrza.
W dodatku przegrywa z Jeffem w sondażach.
Ale to mógł być ktokolwiek. Naprawdę.
Jeff ma wielu potężnych wrogów. Możemy tak zgadywać przez cały dzień.
Rozumiem.
Dlatego do ciebie zadzwoniłem. Chcę się dowiedzieć, o co tu chodzi.
Jest coś jeszcze, o czym mi nie powiedziałeś?
Hmm, to chyba wszystko. Elizabeth?
Tak, wszystko. Pewnie i tak niczego się nie dowiemy.
Daj spokój. Jestem przekonany, że Vi coś znajdzie. To co? Chyba możesz już działać.
W porządku. Muszę rozejrzeć się po mieszkaniu.
Oczywiście. Elizabeth się oprowadzi. Ja muszę uciekać na spotkanie. Daj znać, jak coś ustalisz.
No to chodź, oprowadzę cię.